Dzień dobry. Nagrywam ten odcinek dużo wcześniej, ponieważ jak wiecie, byłem w Kanadzie, właśnie wracam z tej Kanady. Mam nadzieję, że niedługo kolejny odcinek będzie poświęcony temu wyjazdowi. A tymczasem mam, mamy takie nowe pytanka od Was, właściwie nowe, stare pytanka. Crazy Pike Team Poland pyta, a może coś o tarle szczupaka? Gdzie się trze, ile składa ikry, ile z niej będzie na rybku, dlaczego samice są większe od samców? Bardzo ciekawe pytanie, głównie ta ostatnia jego część, ale po kolei. Myślę, że takie ogólne wiadomości, informacje na temat tarła szczupaków są Wam znane. Szczupak oczywiście trze się zaraz po zejściu lodu z jeziora. Przeważnie ma to miejsce, czy historycznie miało to miejsce w, ma- w miesiącach marzec-kwiecień. Potrzebuje do tarła specjalnych miejsc, które są pozbawione falowania, czyli wybiera takie miejsca, gdzie, gdzie nie ma za dużo fal, nawet jak jest wiatr, czyli od, odgrodzone od, od plosa jeziora oczeretami, czyli ty, tymi starymi suchymi trzcinami, jakieś dziury w trzcinach, same trzcinowiska. Idealne miejsce to są w ogóle zalane łąki, no ale do tego musi być dużo śniegu, przybór wody to ma miejsce głównie w rzekach. No w każdym razie, w każdym razie musi mieć dużo substratu, odpowiedniego substratu. Bez tego, czyli na zwykłym mule, na jakichś patykach, na drzewie zwalonym szczupak się nie wytrze. Okoń potrafi, szczupak nie. Czyli jeśli, w, tak jak sandacz ma specjalne wymagania, jeśli chodzi o miejsce do tarła, szczupak również. Zresztą okoń też, no w każdym razie innego rodzaju substratu potrzebuje okoń, innego szczupak. Szczupaki do, dojrzewają płciowo w, przy długości około trzydzieści do czterdziestu pięciu centymetrów. No i niezależnie to jest od jego wieku, bo w niektórych jeziorach, w niektórych miejscach szczupak osiąga długość trzydzieści do czterdziestu pięciu centymetrów już po roku, w bardzo żyznych miejscach, a w innych miejscach po trzech latach. Także to nie jest zależne, dojrzałość płciowa nie przychodzi z wiekiem, tylko z długością, z wielkością ryby. Samce szczupaka rosną wolniej, żyją krócej, uwaga, to jest bardzo ważne, i osiągają mniejsze rozmiary niż samice. I no, czytałem wiele teorii, które mi próbowały wytłumaczyć ten fakt, to znaczy dlaczego samce są mniejsze niż samice. Generalnie w takim zespole tarłowym, tak się to nazywa, jak wiecie, jest jedna samica i trzy cztery samce przeważnie, które trochę tam rywalizują ze sobą, ale nie ma agresji wśród nich. Generalnie agresja występuje w, podczas tarła szczupaków wyłącznie wtedy, kiedy jest za mało substratu, za mało miejsc do tarła. Wtedy zaczynają się przeganiać i mogą się gryźć. No ale dlaczego samce są mniejsze od samic?
Zastanawiałem się, szczerze mówiąc, kolejny raz nad tym, dlaczego tak jest, biorąc pod uwagę jeszcze fakt, że, one, że samce krócej żyją i wolniej, wolniej rosną. Doszedłem do wniosku, wydaje mi się, że dość odkrywczego, bo nie widziałem takiego, nie, nie słyszałem o takiej teorii wcześniej, że jest to zwyczajnie podyktowane koniecznością ewolucyjną. To znaczy, jak wiecie, e, najkorzystniejsze e, procesy w ewolucji mają miejsce wtedy, kiedy pula genowa ma szansę się wymieszać. To znaczy, najgorzej jest wtedy, jeśli mama z synkiem, że tak powiem, ten tego ten i potem z tego są dzieci, nie? Czyli wtedy jest to, są poważne problemy genetyczne, taka populacja, taka populacja zaczyna chorować i się po prostu zwija, ginie, bo jest za słaba, nie wytrzymuje zmian środowiskowych i tak dalej. Najkorzystniej jest wtedy, jeśli duża ilość osobników ma szansę się krzyżować, duża ilość osobników pochodzących od innych rodziców. I teraz zauważcie, co ma jak, jak to wygląda u szczupaków. Jeśli samce żyją krócej, rosną wolniej, są mniejsze dzięki dlatego i, i mają okazję, samice mają okazję wycierać się ciągle z nowymi szczupakami, z nowymi samcami. Co by było, gdyby ten samiec rósł tak samo jak samica do metra i więcej? Taki wielki samiec na pewno przeganiałby konkurentów, prawdopodobnie by ich zżerał, taki metrowy pięćdziesiątkę by na, bez problemu zżarł, a przynajmniej by go skutecznie odgonił. W związku z tym tylko te wielkie samce mogłyby, mogłyby, miałyby szansę połączyć swoje geny z, z, z samicami. I zauważmy, jak, jaki by był efekt. Niewielka ilość samców wycierałaby się z tymi samicami i te małe nie miałyby po prostu szansy dorwania się do, do stołu, tak? E, oczywiście z punktu widzenia siły genetycznej takiego organizmu jak szczupak, również ważne jest, żeby do tarła przystępował duży osobnik i silny, ale tą rolę, tą funkcję spełniają szczupaków samice. Te największe samice są najcenniejszymi tarlakami, ponieważ składają bardzo dużo jajeczek, bardzo dużo ikry. Płodność na kilogram to u szczupaka to jest trzydzieści, mniej więcej trzydzieści do pięćdziesięciu tysięcy ziaren ikry na kilogram. Czyli kilogramowy szczupak złoży pięćdziesiąt tysięcy, jak jest bardzo kondyczny, ziaren ikry, natomiast dziesięciokilogramowy pięćset tysięcy. Na dodatek te jajeczka są dużo większe niż w przypadku małego szczupaka, e, mają większy woreczek żółtkowy, czyli larwy, które się z tych jajeczek wy-, wylęgają, są silniejsze, mają, mają lepszy start, że tak powiem, no i mają szansę tam zdominować dane miejsce, dane miejsce, tak? Czyli to jest korzystne, ponieważ będą to silne osobniki, natomiast jeśli chodzi o te geny, które muszą się skrzyżować po to, żeby populacja była silna, odporna na różne warunki środowiskowe. Tu się właśnie pod, y, przydają te, sam, te samce. Kilka samców zapładnia kolejne partie ikry wydalane przez samice. No w następnym roku kolejne samce się pojawiają, e, które średniej wielkości, które przeganiają te mniejsze samce i znowu następne samce przystępują do tarła z tą samą samicą. To jest naprawdę genialne, jeśli chodzi o, o, o efekt później ekologiczny czy przyrodniczy. I myślę, że to jest właśnie, to jest właśnie powód, dla, dla którego samce są mniejsze od samic. To jest mądrość przyrody. Tak ewolucja tak ustawiła ten system, że właśnie teraz on jest naj, najlepszy, najkorzystniejszy dla, dla, dla gatunku, dla jego rozwoju. Ale jak wiecie, już o tym mówiłem, nie co roku szczupaki przystępują do tarła. Jest to y, zwykle związane z niekorzystnymi warunkami środowiskowymi, czyli z bardzo zmienną pogodą, zimno, ciepło, zimno, ciepło, lód, nie ma lodu i tak dalej, lub też z brakiem substratu do tarła, czyli tego podłoża, na którym szczupaki składają ikrę. W ostatnich latach to miało miejsce kilka razy na wielkich jeziorach. Jest to no, niedobre, niedobre dla szczupaków, nie tylko dlatego, że po prostu wypada jeden rocznik w całym systemie jeziornym, wypada jeden rocznik szczupaka, ale również dlatego, uwaga, bo co się dzieje, jak samica nie złoży ikry? Musi ją zresorbować, czyli organizm się przestawia, wchłania, wchłania tą ikrę. Następują takie dość nietypowe i niekorzystne zmiany w organizmie ryby. Ma zaburzenia tego rodzaju, że powodują, że ona nie, nieregularnie żeruje. To niestety ma wpływ dla nas, nawet na, na nasze wyniki połowów, ale również niekorzystne jest to, że tak długo, to jest tak mozolny proces, ten wchłanianie ikry, resorbowanie ikry, że on się kończy pod koniec roku i nie zdążą się zawiązać nowe zalążki ikry. W związku z tym po takim, po takim przypadku, że były niekorzystne warunki na wiosnę w jednym roku, w następnym roku również nie dochodzi do tarła, z uwagi na to, że po prostu samica nie zdążyła wytworzyć nowych materiałów płciowych. I to jest słabe, niestety na to nie mamy wpływu i nic nie, nie możemy z tym zrobić. Widzimy, co się dzieje z pogodą i obawiam się, że, że, że to może się to niestety powtarzać, taka sytuacja na wielu jeziorach. Tarło szczupaków trwa przeważnie dwa do trzech tygodni, ale to, to też jest teoria, bo to zależy od tego, jaka jest pogoda. Jeśli jest pogoda stabilna, jeśli tak jak za dawnych czasów bywało, po zimie przychodzi wiosna, jest płytka woda się nagrzewa, bo w, w ciągu dnia jest ciepło. Jeśli wod-, idealny w ogóle taki podręcznikowa sytuacja to jest, jeśli woda się ogrzeje z siedmiu do kilkunastu stopni, wtedy szczupaki masowo przystępują do tarła. Nawet na wylanych takich łąkach, gdzie jeszcze na części jeziora jest lód. Tak bywało w dawnych czasach, teraz w ogóle lodu nie ma najczęściej. No w każdym razie wtedy szczupaki przystępują do tarła, to trwa dwa do trzech tygodni. Małe szczupaki, larwy wylęgają się po około stu dwudziestu stopni Dniach. Stopnie dni to jest takie pojęcie używane w ichtiologii do opisania właśnie czasu i temperatury, do powiązania czasu dojrzewania ikry i temperatury. Czyli to jest nic innego jak stopień, średnia temperatura wody w Celsjuszu, stopniach Celsjusza razy ilość dni. Czyli dziesięć stopni, jeśli woda ma na tym tarlisku szczupaka dziesięć stopni, to w ciągu dwunastu dni następuje, e, następuje wylęg. dwanaście razy dziesięć, prosta sprawa, sto dwadzieścia stopni dni. Po wylęgnięciu się szczupak zaczyna żerować od razu na zooplanktonie, czyli, czyli na tych drobnych, żywych organizmach, które unoszą się w toni wodnej, ale już po kilku dniach zaczyna się rozglądać za większymi ofiarami. Jeśli substratu było dużo i kolejne samice nie, nie pokrywały tych samych miejsc swoim, swoją ikrą i po prostu miały dużo miejsca do tarła, czyli larwy, wylęgające się larwy nie mają okazji, żeby się konfrontować, no to skuteczność takiego tarła jest bardzo wysoka. Natomiast no niestety u nas tarliska ulegają zawężeniu. Ten pas oczeretów jest niszczony często przez człowieka, chociażby przez budowanie pomostów. No w każdym razie tarlisk jest coraz mniej niestety. Woda jest coraz gorsza i dlatego efektywność tarła jest coraz mniejsza. Jeśli szczupaki są za, zbyt zagęszczone, natychmiast zaczynają się zjadać nawzajem. No i oczywiście to nie jest korzystne. Korzystne jest, korzystna sytuacja jest taka, yy, taka bardzo podręcznikowa, że małe szczupaki, które się wylęgają, trafiają na wylęg płoci, która się wyciera w bardzo podobnych miejscach, właściwie w tych samych. Także małe szczupaki trafiają prosto na wylęg płoci i rosną na tym pokarmie bardzo szybko. Później oczywiście szczupaki przestawiają się na jeszcze większe ofiary, schodzą, e, schodzą z tarlisk i zajmują miejsca w litoralu i tak dalej. Co się dzieje później ze szczupakami, to już wszyscy wiemy. Znamy ten gatunek nieźle od momentu w każdym razie, jak jest widać te małe szczupaczki przy brzegu, takie po dziesięć piętnaście centymetrów. To są tegoroczne w lecie, w lecie tegoroczne szczupaczki, więc um, widzimy je, widzimy jakie są sprytne i, i, i żwawe. Drugie pytanie od kolegi Damo Fishing. Co prawda o tym mówiłem, ale myślę, że warto jeszcze raz podpowiedzieć. Jakie odnośnie usuwania zadziorów w dużych kotwicach, na przykład w dżerkach. Sam to robię po to, by móc łatwiej i szybciej odhaczać szczupaki, zwłaszcza te mniejsze, ale muszę przyznać, że tracę przez to więcej ryb. Co pan myśli na ten temat i czy to w ogóle ma sens? Pozdrawiam, życzę połamania nad wodą. No tak, mówiłem o tym wielokrotnie. Warto usuwać zadziory z, z kotwic, bo to powoduje dużo mniejsze rany, dużo mniejsze obrażenia u szczupaków. No tutaj, no wiecie, jak prawda jest taka, jeśli mamy, jeśli mamy do czynienia z jednym, dwoma braniami szczupaków, to ciężko się przemóc i ciężko zagiąć ten zadzior. Chociaż z moich obserwacji wynika, że no nie jest tak, że, że, że to jest pięćdziesiąt procent więcej spadów. Przećwiczyłem to dość dobrze w Kanadzie.
Bo tam no, nie da się po prostu normalnie łowić, jeśli się nie usunie tych zadziorów. Jest tak dużo brań, tak dużo się dzieje na łodzi, że jeśli ktoś nie usunie zadziorów, to, to zwykle drugiego dnia już ma kotwicę w palcu, w, w ręku wbitą i, i zaczyna się operacja i zaczynają się problemy. A odhaczanie tych szczupaków, które biorą bar-, biorą bardzo łapczywie, no, jest dość mozolne i przynosi im niepotrzebne cierpienia i szkody w, w organizmie. Więc usuwamy te groty, usuwamy te zadziory i naprawdę spadów jest niewiele. Inna sprawa, że właśnie one tam biorą bardzo łapczywie i często, najczęściej po prostu mają ca-, całą przynętę w paszczy, więc to właściwie prawie niemożliwe, żeby się odczepiły, niezależnie czy tam będzie zadzior, czy nie. Zostawiam to jakby decyzji każdego z Was. Myślę, że warto przekonywać wszystkich i siebie przede wszystkim, żeby usuwać te zadziory. Ja powoli zaginam zadziory we wszystkich przynętach szczupakowych i pstrągowych również, bo myślę, że no po prostu y, y, jesteśmy to winni tym naszym ukochanym gatunkom ryb drapieżnych. No i jeszcze ostatnie pytanie od kolegi Forfeiter Lures. Mieszkam w Toronto przy jeziorze Ontario, gdzie sezon jest zamknięty tylko w kwietniu. W marcu biorą ładne, grube mamuśki, ale gdy sezon się otwiera w maju, łowię same maluszki na tarliskach, a na głębokiej wodzie nic. Moje pytanie brzmi, gdzie podziały się te mamuśki z zimy i wczesnej wiosny? Pozdrowienia Ka- z Kanady, Bartek. E, no, pff, ja bym sam chciał wiedzieć, gdzie się podziały, bo one powinny być w okolicy tarlisk oczywiście. Jeśli w marcu są w okolicach tarlisk, rozumiem, że w okolicach tarlisk się je łowi, bo na pewno miesiąc przed tarłem są w okolicach tarlisk, więc wie pan, gdzie one, gdzie one się wycierały, tak? Na pewno daleko nie odpływają, nie sądzę. Chyba że, chyba że jest to związane z jakimś specyficznym sposobem odżywiania, czyli na przykład jest gatunek ryb, które zaraz po tarle stanowią gro pokarmu szczupaków, tych dużych szczupaków, i one muszą za nimi wywędrować. Nie wiem, to mogą być sisko na przykład w, w tych jeziorach tworzą takie grube, grube ławice, ale myślę, że, że te szczupaki, które się wycierają na płytkich miejscach, tam gdzie pan łowi, one nadal większość z nich jest w okolicy, czyli, czyli nasuwa mi się taka teoria, że trzeba trochę zmienić technikę i się przyłożyć do tego łowienia. Może większe przynęty niż, niż zwykle pan używa. Może troszeczkę bardziej dokładnie obławiać miejscówki, bo zauważyłem na przykład w Szwecji na szkierach, jak łowiliśmy w jednej zatoce, nie wiem, kilkanaście ryb takich pięćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów, no i niektórzy już rezygnowali, dobra, nie ma tu dużej ryby, a ktoś zostawał i pach, łowił jedno albo dwie metrówki w jednym miejscu. No zawsze te małe, to zwykle są samce, zawsze te małe atakują szybciej, a mamuśka musi się dobrze zastanowić, jeśli jej nie spłoszymy wcześniej, to jest szansa, że po przekuciu tych wszystkich małych w końcu bierze ta duża. Ja myślę, że to może być też przyczyna, że po prostu jest tak dużo tych małych, yy, samców właśnie, że one zawsze wyprzedzają tą samicę, narobią trochę rabanu, narobią trochę zamieszania, samica się robi bardziej elektryczna, czujna. Jeśli nie, nie będziemy tego świadomi, żeby uważać z tym, nie wpływać na łowisko, nie pływać w kółko po tym łowisku, szukając tej ryby, długie rzuty, duże przynęty i nie przejmować się, że są małe ryby. Połowić tam godzinę, dwie w takim miejscu, potencjalnie z szansą na dużą rybę. Myślę, że będzie nagroda na koniec w postaci grubej metrówki. Czekam na potwierdzenie tej teorii. Tym razem do widzenia, do usłyszenia. Proszę o kolejne pytania. Cześć.